dwudziestego ósmego marca przypada rocznica urodzin Josepha Bazalgette, faceta, który dosłownie uratował Londyn od samego siebie, czyli uratował Londyn od Londynu. W połowie dziewiętnastego wieku Londyn pachniał jak przegrzana kanalizacja na festiwalu kiełbasy. I to w środku lipca. Tamiza zamieniła się w gigantyczny, bulgoczący ściek, a brytyjscy politycy, którzy zwykle nie ruszają się bez herbatki i skandalu, nagle zaczęli panikować. Wchodzi Bazalgette, inżynier, który spojrzał na rzekę i pomyślał: to nie może tak wyglądać, to nie może tak pachnieć. I zamiast uciekać w górę albo zostać poetą, jak każdy przy zdrowych zmysłach, on zaprojektował system kanalizacji. Nie jakiś tam rynsztok z rurą od odkurzacza. Bazalgette stworzył sieć podziemnych kanałów tak potężną, że działa do dziś. Gdyby był inżynierem samochodowym, zaprojektowałby zapewne silnik V dwanaście, który nie tylko działa wiecznie, ale jeszcze sam się czyści. Dzięki niemu Londyn przestał śmierdzieć, a epidemie przestały dziesiątkować miasto szybciej niż zniżka na rybkę frytkami. I wiesz co? Bazalgette miałby absolutne FOMO, gdyby dziś zobaczył, jak ludzie narzekają na zapach w metrze. Bo on nie tylko zbudował coś wielkiego, on zbudował coś, co miało chronić innych przed tym, czego wszyscy chcieli uniknąć: smrodu, zarazy i bycia częścią problemu. A więc, kiedy następnym razem odpalisz wodę w kranie albo spuścisz to, co trzeba, pomyśl o Josephie Bazalgette, człowieku, który pokonał smród, zanim smog stał się modny.